Siemka mordeczki, witam was w kolejnym odcinku, z tej strony ToMaSs, witam was na G cztery, słuchajcie, na wstępie wpiszcie mój kod, e, słuchajcie, promocyjny ty, o, my, a, sy, sy, y, ty, bo dzięki temu macie aż pięć procent do doładowania, słuchajcie, i darmową skrzyneczkę Milspec, taką skrzynkę za darmo macie za wpisanie po prostu kodzika i prawie właśnie nam wyleciał tutaj Mac za pięć stówek, kurde, blisko było, blisko było, naprawdę widzieliście to zresztą sami. Po poprzednim odcinku mieliśmy tam siedem ka, dziewięć ka i tak dalej, ale pod koniec mnie trochę podkusił los, więc na starcie idziemy, słuchajcie, na kontrol. Kontrol. Pamiętajcie, że trzeba mieć osiemnaście lat, żeby grać na stronie. Jak nie macie osiemnastu lat, no to po prostu no nie możecie grać, nie możecie grać, lepiej nie grajcie, bo naprawdę nie ma, słuchajcie, co robić sobie problemów. osiemnaście lat musicie mieć po prostu. Dobra, tysiąc sto pięćdziesiąt złotych na start leci, no i fajny profit, bo nam wpada już tysiak na start do przodu. Mm. Tak, wpadł tysiak, dobra, sorry, zastanawiałem się, <laughs> czy, czy faktycznie mi wpadł ten tysiak. No zaryzykujmy trzy tysiące w sumie. Taki szkieleton by już mi się przydał. Proszę. Jest szkieleton, jest szkieleton, zarąbiście, mamy sześć tysięcy, wracamy do gry. Pierwsze minuty, słuchajcie, odcinka i już nam strona pozwoliła zarobić trzy tysiące złotych. Jestem bardzo cholernie zadowolony, bo no dla mnie to i tak nie jest dużo pieniędzy, tak szczerze, bo nie, nie chcę się chwalić, słuchajcie, ale no dużo kaski ma po prostu i, i tyle. Dzisiaj lecimy skrzyneczką Ewron i zobaczymy dzisiaj, jak pan Ewron sobie poradzi. Na start lecimy grubo, ponieważ dziesięć skrzynek na trzech graczy i to jest taki gruby początek Ewrona. Zobaczymy, trzy tysiące dwieście złotych kosztuje taka bitewka jedna. No miejmy nadzieję, że Ewron to jest dobra skrzynka, bo w ogóle nie miałem okazji tak naprawdę jeszcze testować. No gruby odcinek, gruby odcinek, trzy dwieście kasy wykładam tak, o miejmy nadzieję, że jakaś kosa, jakaś lorka nam poleci, coś w tym stylu. Naprawdę, no miejmy taką nadzieję, bo... Posłuchajcie, na początku widzę, że leci trzy stówki Jaguarek taki, no okej, Jaguarek spoko. O kurde, tutaj A W P dropnę za sto osiemdziesiąt, no pięć dyszek do przodu, ale i tak mamy fajną przewagę. Chociaż ten Ewron, powiem wam, że ma fajne skiny w sobie i dropnął właśnie gościu rękawice i A W P A C Move. I to im daje aktualnie fajną przewagę. O kurde, no powiem wam, że lipnie. Lipnie mi dropi. Najlepiej to dla Ryana aktualnie leci. Ten Arnold ma tą, ma te rękawiczki, co mu wyleciały, ale one tak za bardzo tutaj nie zmieniają niczego. Kurde, tam blisko karambita mieli. No miejmy nadzieję, że nam dropnie coś. No proszę, Ewron. Pokaż, Ewron, że cię stać. Że jesteś dobrą skrzynką. No i musiał dropnąć rękawicę. Nie no, szczerze moim zdaniem skrzynka Ewron do dupy. Do dupy jest naprawdę tyle, taka droga, a takie gówno z tego leci, że to jest chore. Chore. No jeszcze kosę za pięć stów dropnął, no super. Super, jeszcze ten Jaguarka drop. Nie, nie, Ewron.
Szczerze, nie wiem ile tu jest kasy. No leci nam tylko P dziewięćdziesiąt mu leci za czterysta. No i jak ja mam go dogonić? No już go nie dogonię, no słuchajcie, no. Chociaż, no jeszcze Shadow Daggersy mu wyleciały, chociaż nie wiem szczerze, kto ma przewagę. Ej, dobra, wygraliśmy to. Narzekałem na Evrona, a jednak naprawdę super skrzyneczka. Yy, dwa tysiące, yy, no ponad dwa kafle do przodu jestem. Dobra, nie spodziewałem się, że yy, dwie kostki nam wylecą, słuchajcie, pod rząd te Crimson Weby. Super. Yy, bo teraz mamy w tym momencie osiem tysięcy sześćset złotych. Zaczynaliśmy z dwoma tysiącami, tam z trzema tysiącami. Naprawdę super, super tutaj poleciało i ja bym teraz zrobił sobie tą zwykłą bitewkę na czterech graczy na knajfy. Po prostu knajf, tak żeby odpuścić sobie na razie Evrona i potem pójdziemy sobie na skrzyneczki Evronowe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, takie knajfiki, żeby wiecie, może te dziesięć ka dobijemy, a może po prostu przegramy te trzy tysiące. No okej, no mamy to za darmo tak naprawdę, mamy to za darmo i tak jesteśmy na fajny plusik po dzisiejszym odcinku. No i zobaczmy, czy knajfiki nam coś dadzą. Shadow Daggersy chyba są tutaj, nie, nie są najdroższe, nie zauważyłem tego Crimsonka. O kurde, ale mu lecą te skiny. Najgorsze nam lecą Shadow Daggersy na wajki jakieś, kurde, nic dobrego nam nie daje, chociaż teraz nam dało za osiem stówek, ale czy to jest... No jakby nam jeszcze raz taki fajny wyleciał skinek, to dałoby radę to ograć, ale tysiąc dwieście złotych dropnął w tym momencie Blue Stala, no i, i, no i kolejny mu fajny leci, za siedem stówek. No wygrał, Jerry wygrał po prostu, już nie ma szans jakkolwiek tego dogonić. Naprawdę kupę kasy zgarnął, kupę kasy sobie zgarnął Jerry'uś, bo to jest, słuchajcie, dwanaście i pół tysiąca, nie? No to jest chore. Chora kwota. Dobra. Evron, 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 nie uciekniesz od nas. Czy Evronki za tysiaczka? Poproszę tutaj jakąś kostkę fajną. Okej, kosa, kosy nie mają jak warek, mam rękawiczki, ale czy to w ogóle się zwraca jakoś? I szczerze, ta skrzynka Evron to jest naprawdę totalny szczoch, nie? Naprawdę nie ma nic dobrego. No teraz rękawice, okej, ale tak naprawdę no to patrz. To jest szczoch. Nie polecam. Skrzynka Evron moim zdaniem totalna lipa. Totalna lipa, ale pod odcinek sobie walnimy jeszcze raz tego Evronka po prostu. No miejmy nadzieję, że tym razem nam coś podrzuci na czterech graczy. Teraz sobie dajmy i cztery skrzynki. No zobaczmy, no. Jak nie, no to wychodzimy na zero z tym odcinkiem tak naprawdę. Mieliśmy osiem tysięcy, ale kurde, podkusi mnie los w te knajpy, no i widzicie, no nie zawsze się wygrywa, tak? Na początku wygraliśmy dziewięć ka, później przegraliśmy te pieniądze i słuchajcie, tak to już jest z lootboxami, słuchajcie, no nie zawsze się wygrywa i Evron nam daje kosę za cztery stówy na start i to jest dobry początek, ale naprawdę słabe. Skiny lecą, kolejna kosa, a ten dropnął rękawice za siedem stów, podbija trochę wygraną.
Okej, a wupka mu wyleciała fajna i chyba nawet ma przewagę nade mną. Chyba nawet ma fajną przewagę nade mną i kosa mu dropa, słuchajcie, za cztery tysiące, nie? Jeremu, no zawsze Jerry wygrywa, to jest powalone, to jest, nie? Ostatnia bitwa. Ostatnia bitwa, słuchajcie, i kończymy ten filmik, bo naprawdę Evron oddał może i na początku, ale teraz to dało fajnie, ale niestety dla bota. Niestety dla bota i, i słuchajcie, to mnie zaczyna martwić, nie? Bo jednak na bota to jest tragedia. Tragedia, słuchajcie, totalna. Okej, Shadow Daggersy na start, spoko, zawsze to coś. Evronik zawsze to coś, te Shadow Daggersy zawsze przygarnę. Okej, teraz im gówniane skiny, tylko żebym teraz właśnie te rękawice czy coś lepszego po prostu nie wyleciało, no i leci kosa za pięć stówek. Ja pierdzielę, no powiem wam, że mam dość, mam naprawdę, słuchajcie, dość. cztery stówy dla nas. No powinniśmy to mieć tak naprawdę, powinniśmy to mieć, no i mamy to na szczęście. trzy tysiące nam wpada. Ja się z wami żegnam do kolejnego filmu, siemano.